Witam serdecznie wszystkich hodowców. Jesteśmy dzisiaj znowu w tym samym miejscu, no bo wczoraj ptaszkom trochę zeszło, no nie było ich w sumie pół godziny, zanim tą odległość pokonały. Dlatego znowu to samo miejsce, znowu to samo miejsce. Zobaczymy jak dzisiaj, czy będą przede mną, czy będą znowu po prostu, czy ja będę pierwszy. Zobaczymy. Zaraz puszczam. 25 sztuk jest, odległość ta sama, miejsce to samo. No dzisiaj troszeczkę później, bo nie miałem rano czasu, jest godzina za 10, 12 już jest, no bo musiałem rano po prostu dwie parki tygrysów wysłać. Kolega zamówił po prostu, także nie miałem czasu, dlatego teraz się wyrobiłem na szybkości, no nie miałem też w gołębniku, nie zapomniałem nagrać wstawki. Proszę bardzo, są gołąbki, otwieramy klateczkę elegancko i wypuszczamy. I wypuszczamy. Proszę bardzo, jest moc. Jest moc, gołąbki lecą. Dzisiaj wiatr mają trochę taki boczny. Ale no wczoraj już tu były, także nie powinno, no. Chociaż lot do lotu wam powiem jest niepodobny. Nie to, że były nieraz. Ja też jestem 20 lat gołębie pocztowe hoduję, lotuję, no to nieraz po prostu gołębie, no niestety są przypadki, że gołąb parę razy wróciły nawet z Paryża gołębie wróciły, a po prostu na następny rok coś jakiś nie wypał, z głupich 300 km po prostu nieraz się trafi, no. No przygody losowe, ptaki drapieżne, każdy lot jest inny, po prostu na trasie mogą się złapać z większą grupą gołębi lecących w innym kierunku. Także to wszystko jest po prostu, nie jest powiedziane, że były w tym miejscu, no to muszą teraz szybciej wrócić, bo już chociaż no niewątpliwie tak też może być, no. Także kołują ptaszki, kołują ptaszki. Wszystkie wczoraj wróciły, także ta sama drużyna co wczoraj. Zobaczymy zaraz, zobaczymy. No pod wiatr mają, pod wiatr. Dzisiaj trochę chmureczki takie, wczoraj było fajniej. No ale no, zobaczymy. Zobaczymy, kołują. Już tak widzicie? Kurczę, w stronę. Jakby ktoś chciał z okolicznych hodowców gołębi białych, na przykład po 10 sztuk przyjeść tutaj pod karczmę Antoniego albo w inne miejsce, po prostu zrobić takie zawody, żeby większą grupą wypuścić, no to jak najbardziej się pod tym podpisuję. Telefon do mnie 698 903 990. Patrzcie, już wyrwały centralnie w kierunek. Patrz. Już ledwo ich widzę. Dobra, jadę. Jadę, zaraz zobaczymy w domu. I jestem, wjechałem, gołąbki równo ze mną. Równo ze mną, a naprawdę się śpieszyłem. Można powiedzieć, ile fabryka dała. Gołąbki są równo ze mną. Wszystkie naraz. Także to już jest znak, że jutro podnosimy poprzeczkę, o ile pogoda nam nie przeszkodzi. Jutro podnosimy poprzeczkę.
Dalej, w kierunku Radomia. W kierunku Radomia lecimy. Fajnie przyleciały dzisiaj. No dzisiaj to naprawdę. Wczoraj z pół godziny, a dzisiaj no nie wiem, czy 10 minut leciały. Także fajnie. Także jutro już dalej. Dwa razy z tego samego miejsca to już aż za dużo, ale już ładnie przyszły, to jutro dalej będą. Także dziękuję, przyjaciele, dobry lot.